Dobry, witam Was na kanale Psy i Zabawki. Dzisiaj pokażę Wam, jak się gra w grę Cukiernia. W zestawie znajdziemy kafelki, karty, jedzeń, instrukcje, plansze i 3 kostki. Grę rozpoczyna najmłodszy gracz. Wystawiamy kafelki na planszę. 8 kafelków na planszę. Oraz 5 albo 3 karty z jedzeniem. Gracz rzuca kostkami. I mamy tutaj 5, 6 i 2. 2 kładziemy na 2, 5 kładziemy na 5 i 6 na 6. Z danego rzędu, jak wyrzuciła kostka, bierzemy jedną rzecz. Cukiernia zastępuje wszystkie owoce. Tutaj mamy owoce, słodycze. Tutaj mamy na dole, jakie są rzeczy potrzebne do deserów. No i jak na przykład będę miała te trzy przysmaki, to mogę zrobić ten tort i biorę to i daje mi 3 punkty. Teraz mogę sobie zabrać z tego na przykład. Wybieram sobie, na co chcę zbierać. No i sobie wezmę na pewno cukiernię, bo to mi zastępuje wszystko. Wszystko. No i jeszcze wezmę sobie bitą śmietankę i truskawki. I mogę teraz sobie kupić za truskawki bitą śmietanę i cukiernię wykorzystuję za czekoladę. Odrzucam to, te kafelki i biorę tą kartę. W tym przypadku dokładam kartę, żeby zawsze były 3 i kafelki. I teraz kolej kolejnego gracza i rzuca kostkami. No i ma 4, 4 i 2. I teraz mogę sobie wybrać 2 z tego rzędu i wybieram sobie to I to. Z tego rzędu także mogę jedno. I wybieram sobie białą czekoladę. I mam takie oto. I teraz nie mogę niczego kupić. To teraz nic nie robię i odkładam. Jest kolej następnego gracza. To jest gra od 2 do 4 graczy od 5 lat do 99, ale to jest nawet śmieszne. <clears throat> I teraz no, rzucamy sobie tak do końca kafelków. No i teraz mamy 5 i 5 i 2. I teraz mogę 2 z tego sobie wziąć. Patrzymy, że nie mamy żadnych kafelków. No to na co zbieramy teraz? No to teraz tego nie kupimy, bo nie mamy wisienek, nie borówek. Ale na przykład może my nie możemy sobie kupić tego. No i w tym przypadku nie możemy sobie nic kupić. No to bierzemy i wybieramy sobie, na co zbieramy. I dopóki nie będziemy mieli wszystkich dań, to tak zostajemy. No i teraz kolej następnego gracza. Znowu bierze 3 kostki i rzuca nimi. 6 i 6 oraz 2. Co wybieram? No to sobie patrzę. Jak wezmę maliny, to uda mi się, nie uda mi się jeszcze, ale zobaczymy, co jeszcze. No to jeszcze mogę jedno z tego. To biorę coś, czego nie mam. To na przykład posypkę biorę sobie. I teraz biorę sobie truskaweczki. I zobaczymy, czy mogę coś kupić. <clears throat> I tutaj z tego, czy mogę coś kupić. Mamy maliny. Mamy. Mamy maliny, nie mamy. No to nic nam się nie uda kupić. Teraz jest kolej następnego gracza. Ten gracz ma już 2 punkty, więc na razie prowadzi. 3 i 3.
<clears throat> 4. I teraz, co bierze ten gracz? Bierze sobie na przykład czekoladkę i borówki. I teraz go stać na te 3 punkciki. I jeszcze pamiętajcie, że może sobie wziąć coś z tego. I bierze to, czego nie ma, ale wszystko ma, to bierze maliny. No i teraz ten gracz oddaje maliny, borówkę i czarną czekoladę. Odrzuca i ma 3 punkty. O, grubo! To jest od... Mogą być karty z 1, 2 oraz 3. Nie więcej, 4 albo więcej tam nie może być, bo no już tak jest. Teraz kolej nastąpiła kogoś innego. Co to będzie? <clears throat> 4, 1 i 2. I ten gracz się zastanawia, żeby wziąć dwójeczkę, bo jedynka mu się nie opłaca, nie? No to bierze sobie maliny, bo nie ma, a do każdego potrzebna jest mu malina. No to teraz może sobie kupić, ale to później. Teraz sobie kupuję wisienki jeszcze i posypeczkę. I sobie kupuję, może kupić dwa w jednym ruchu. No i mamy wiśnie, maliny oraz ups, <laughs> orzechów nie mamy, no właśnie. No to teraz, jak nie mamy orzechów, to robimy ten. Tak, maliny i biała czekolada. I kupujemy ten deserek i ma ten gracz ten deserek. Wykładamy kolejny przysmak i dokładamy kafeleczki. No i jak już mówiłam, gramy tak do końca wszystkich kafelków. No i teraz mamy 1, 1 i 5. To teraz bierzemy, co nam potrzebne, bo teraz jest kolej tego gracza. A jak on widzi, dogania go swój przeciwnik. Więc on musi nadgonić wszystko, żeby go on za żadne skarby nie dogonił. I teraz będzie mógł sobie to kupić.
Jaki spryciarz. No i teraz <clears throat> bierze boróweczki i jeszcze co on by tu sobie wziął? Co wy byście wzięli? Jakbyście mieli wybór, to on sobie weźmie czarną czekoladkę. I teraz ma cukiernię. Każdy walczy teraz o cukiernię, bo cukiernia jest przecież najlepsza. Nie? No i teraz mamy to, to i to. I kupuję sobie ten gracz takie ciastko. I teraz no, kolej następnego gracza. O, to są 3 punkciki. To się opłaca. 6, 5 i 3. I teraz on może wziąć cukiernię. No jasne, że bierze, bo jak ma zrobić inaczej? Dziwne by było, jakby tak nie zrobił. Nie? To weźmie sobie orzeszki i malinki. I teraz może kupić za to, za to i za to. Sobie może kupić to. No i teraz kolej następnego gracza. Wykładamy kafeleczki. O, i znowu cukiernia. No chyba te cukiernie nazdrabiają straty, bo wcześniej ich nie było. Oj, się spóźniały na autobus. 5, 6 i 4. Z piątki oczywiście biorę cukiernię. Z szóstki biorę orzeszki, a z czwórki biorę białą czekoladę. I dokładamy kolejne 3 kafelki. I teraz, czy ten gracz coś może kupić? Bo go dogania tamten gracz. To bierze to, to, ale nie może tego kupić. No i teraz jest zestresowany, bo nie może prawie nic kupić. Ale ryzykuje, ryzykuje i kupuje jedyneczkę. Może to mu coś da? Tak sobie mówi podszeptem.
2, 2 i 2, 2 i 3. No i teraz kolej następnego gracza. 3, 1 i 2. 1, 2, 3. Śmieszne. No i teraz ten gracz oczywiście zbiera na trójeczkę. No to bierze truskaweczki, żeby nie wykorzystywać tej cukierni, bo przecież szkoda. Taką silną kartę wydać, jak można nie wydawać. I wydaje te 3 i bierze to. Teraz wykłada kafelek i dokładamy kafelki. Oj, niedługo koniec gry. To ostatnia tura. I teraz on sobie bierze, on bardzo chce wygrać, więc bierze boróweczki. I teraz już może sobie brać losowo, bo chyba już wie, że on wygra. Chyba wy też wiecie, że ten wygra, bo przecież no, mu poszło lepiej. Tak? I kupuje dwójeczkę. I teraz jest koniec tury. I oddajemy wszystkie kafelki i liczymy punkty. No to ten, co chyba ma wygrać. 5, 6, 7, 8, 9, 10 punktów. 3, 6, 7, 8. No i dwoma punktami, tym co sobie kupił, wygrywa ten gracz. Brawo. Pa, pa!